Witam was w czwartym dniu Daily Tricku. Dzisiaj będziemy się z Patrykiem razem uczyli nagnaka. Będę miał kumpla do ćwiczenia. Będziemy się nawzajem motywować. Do dzieła. To zaczniemy naukę sobie od ściągnięcia prawej nogi, przełożenia jej na bok, a whip odłożymy później, co?
No, chyba że już ktoś lepiej zrobi.
No.
Dobrze, że mam ochroniacze, nie? A tak by piszczele bolały.
<laughs>
Po trzy próby?
Po trzy próby. Whipek jest, teraz nogę puścić i będzie dobrze. No, już tam nogę popuścił.
Obok trafiłem pedał.
Obok ochraniacza.
Yo.
Tylko teraz jeszcze za siebie. No, teraz nogę. A weź sobie, wiesz co? No foota spróbuj. No, lepiej. To, o.
To czekaj, teraz spróbuję tego nagnaka.
No, miałeś się skupić na puszczeniu nogi, a nie na whipie.
Zepsute to. Yo!
Za siebie tą nogę.
No to teraz kleisz.
Dobra.
Noga na pedał i kleisz. Yo! Yo.
Już nad oponą. Nie za oponą, ale nad już było. Jo!
Yo! I sklejone.
Jest! Tylko nie wyprostowałem nogi, ale była cała za.
Dzień czwarty, następny trik. Co to?
Nie wyszło, ale już jedna była.
Do Supermana.
Supermana też chcę się nauczyć, no. Dobra.
W gąbki robiłeś ładnie.
Ja już zrobiłem. Dzień zaliczony. Będę starał się go zrobić jeszcze lepiej. A teraz musisz powtórzyć. W końcu ty po mnie, a nie ja po tobie.
To. Ciężko. No, gościu, teraz ja muszę.
Dobra, lecisz. Tylko tą nogę jedną.
Jedną nogę puściłem teraz.
Tak?
No, puściłem drugą.
<laughs> No, puściłeś już ją przynajmniej. Skup się tylko na tym, żeby tą nogę wywalić w bok, a reszta przyjdzie sama.
Jak z Barspina mówię, no.
Dokładnie. Aj, ale podnosisz już ją przynajmniej. Ja też tak na futa zaczynałem, nie?
Dobra. Na hama teraz.
Puściłeś wyżej chyba już.
No mocniej.
No i dobrze, żółw.
Teraz ty pokazujesz, jak to się robi. No i yo.
Jeszcze tylko whipa dociągnąć lepszego.
No. Yo. O, jeszcze w dół od razu.
No! Yellow!
Nie, noga mi nie wskoczyła.
Żółw. Teraz czułem taką fajną pozycję. Tam ja się czułem 90 i miałem tak nogę, nie? Bo już wiedziałem, że tego nie mam, za nisko byłem, po prostu, żeby to wylądować dobrze.
Ło, myślałem, że nie wiedziesz.
Whipa dorobię, dokatuję go.
Nie, no tu na BMX-ie to się boję.
O, teraz było dobrze.
No i pięknie.
Ale powiem wam, tam jest słówka stodoła. Polepsza waszą technikę i psychikę, jak już się nauczycie tutaj wszystko skakać. A to wpływa na to, że robicie więcej trików. No! Dobrze!
Nie, no to jak zawsze.
Ale pochyliłeś, odsunąłeś mocniej, a teraz tylko jeszcze w tył ją. No kurde, ładnie.
Nie no, ja to puszczę, już nie mam siły.
Dobra. Ale następnym razem siądzie. Dzień czwarty zaliczony, nac nac u mnie siadł. Zajawa, jutro uczymy się kolejnego triku. Do zobaczenia jutro. Do dzieła.